Prosimy o podsumowanie meczu trenerów. Trener gości.
Chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom, który, którzy w dniu dzisiejszym startowali w, w tym meczu. Stworzyli bardzo piękne widowisko. No cóż, ktoś musiał wygrać, padło na nas. Ja osobiście bardzo się z tego cieszę, bo to nas e, przybliża do Ekstraligi. No cóż, no będę na pewno kibicował drużynie grudziądzkiej, bo, bo mam tu wielu znajomych, wielu przyjaciół i trzymam kciuki, ażeby w play-offach wszystko się zmieniło i ażebyśmy mogli wystartować w przyszłym sezonie w Ekstralidze razem. Dziękuję.
Trener Grudziądza.
Na początku bym chciał pogratulować tutaj zawodnikom z Bydgoszczy, bo tak jak Robert to powiedział, ich przybliża ta wygrana do, do awansu do Ekstraligi. No, powiem krótko, no, drużyna z Bydgoszczy była lepsza. Nie będziemy się tłumaczyć. Wygraliśmy indywidualnie pięć biegów. To jest ta przyczyna naszej porażki.
Prezesie, możemy o kilka słów też poprosić?
Tak samo gratulacje dla drużyny z Bydgoszczy, naprawdę bardzo dobry team. Awans do Ekstraligi już bardzo, bardzo blisko. Jeżeli będą dalej tak się spisywać jak na naszym torze dzisiaj w Grudziądzu, na pewno, na pewno ten upragniony awans dla nich będzie. Życzę im wszystkiego najlepszego, gratuluję, gratuluję zwycięstwa. Trudno, dzisiaj byliśmy słabsi, ale mamy jeszcze cztery mecze przed sobą w rundzie play-off i na pewno będziemy gryźć to, żeby ten wynik był troszeczkę inny w rundzie play-off.
Emil Sajfutdinow, kilka słów o meczu.
Mecz był bardzo dobry i tor wyglądał na początku, że trochę będzie przyczepny. Myślałem, że będzie więcej kolejny, ale później się zrobił się równy i można było jeździć po całym torze, walczyć, żeby przyjechać pierwszy. Także cieszę się, że wygraliśmy. Myślałem, że będzie ciężkie, ale dobrze, że tak się ułożyło i wygraliśmy. Dziękuję bardzo, że za mecz Grudziądza.
Grzegorz Walasek.
Też się cieszę z tego, że wygraliśmy, bo to nas przybliża do, do, do awansu. Te punkty tutaj dzisiaj zdobyte dadzą nam przewagę już w meczach w playoffach i to jest tak jakby kolejny kroczek do tego, żeby, żeby już niedługo wejść do Ekstraligi. To wszystko. No. Mi się jeździło dzisiaj dosyć ciężko, męczyłem się. Być może źle odczytałem tor, bo po pierwszym biegu myślałem, że będzie wszystko gra, niestety później każda korekta okazała się błędna. Ale najważniejsze, że wygraliśmy i to był główny cel.
Wielki trud, a few words about meeting.
Yeah, I mean, it's not much to say. <clears throat> Bydgoszcz was much stronger than us today, and uh, it's a shame. Of course, we wanted to win, and uh, especially home, but they was the better team today.
Nie można, nie można zbyt wiele powiedzieć na temat dzisiejszego meczu. Bydgoszcz po prostu była lepszą drużyną, bardzo chcieliśmy wygrać, no ale się niestety nie udało.
Kapitan G T Ż-u Krzysztof Buczkowski.
Znaczy myślę, że z naszej strony nie ma tutaj żadnego dobrego słowa, nie można powiedzieć o, o nas.
Przegrywaliśmy od początku spotkania zdecydowanie starty. Tor był, mi się wydaje, że dobry, tor był dobry. Tor był może nie do walki, no bo, bo szła tylko praktycznie jedna ścieżka. No, Bydgoszczanie potwierdzili swoją dominację w lidze. I co ja mogę powiedzieć, no strasznie nam przykro jest druga porażka u siebie na wyjeździe, znaczy u siebie pod rząd, więc myślę, że jest o czym myśleć. Mamy teraz ciężkie dwa wyjazdy, przede wszystkim Gdańsk. Trzeba po prostu popracować nad tym, żeby było lepiej. Trochę czasu do naszego meczu zostało jeszcze następnego, więc myślę, że jest to do poprawienia. Przede wszystkim musimy odnaleźć to, co było na początku sezonu, skuteczność.
Czy są jakieś pytania? Są pytania? To kończymy.
Dziękuję.
Dziękujemy.